Tu Papilot jest!
I papilotka.
Tak, dzisiaj będzie odcinek z Minecrafta na konsoli. Drugi odcinek z tego, ale pierwszy odcinek z tego świata. Dawno, nawet dawno nie było, więc dzisiaj powraca. Słuchajcie, robimy tutaj mapę z Forza Horizon 3. Więc startujemy. Będziemy kopać. Widzicie? Widzicie tę łopatę? Tym będziemy właśnie kopać tutaj. Więc widzimy się, jak trochę tutaj wyrównamy. Dobra, widzowie, stwierdziliśmy, że lecimy szukać diaksów.
Tak. Mamy już zapisane kordy.
Tak. Więc startujemy. Widzowie, lecimy. Rzeczy odłożyłem. Ten odcinek się chyba pojawi w środę, jak wy to oglądacie. Ja to nagrywam w poniedziałek, gdyż teraz nagrywam trochę z Lilą na zapas. Kordy Lila ma zapisane, więc lecimy. Słuchajcie. Szukamy jakiegoś cave'u, kanionu. Więc widzimy się zaraz.
Przynajmniej.
Sobie znaleźliśmy różową owcę. Bierzemy.
Nawet nie farbowaliśmy.
No dobra. Fajnie. Może to jakiś po prostu nowy dodatek. Oj.
Ojajaj.
A czekajcie, może tu coś będzie.
Ja tu chyba kiedyś już byłam.
Tak? A bo my widzowie trochę już, jak widzicie, się rozbudowaliśmy.
Tak byłam.
Mamy trzeci level.
O, węgiel!
Mamy trzeci level.
Węgiel.
Dzisiaj ogólnie będzie to odcinek o takich wyprawach. A zobaczmy, bo tu może być jeszcze w okolicy trochę tego węgla, zawsze jest go strasznie dużo. Więc weźmiemy. Nie ma.
Trochę kobla.
Tylko jeden. No przy okazji kobla zbieramy, nie?
Tak. No i też tutaj doskoczyć.
Łatwo. Ja nie wiem czemu, ale mi sprint nie działa. Dobra, słuchajcie. Lecimy.
Mogłeś...
Kopiemy się. Czekajcie, pójdźmy gdzieś tutaj, bo tu będzie niżej, więc mniej będzie trzeba kopać. O, i teraz będzie tak. Kopiemy się w ten sposób. A i drewna nie wziąłem.
No to możemy przynajmniej zebrać.
Dobra, czekaj.
Przecież.
Ja widzę, na którym jesteśmy levelu, więc widzimy się zaraz. Na razie lecimy jeszcze do domku. Przy okazji się prześpimy.
Tak. W tą stronę.
Nie, tą. Dobrze idę. Przecież tu gdzieś będzie to nasze miejsce fajne. Choć ta lepianka na razie nie będzie. Na razie będzie taka tymczasowa. Wiesz, później oczywiście ją rozwalimy, bo jest obrzydliwa.
A, dobrze idzie, dobrze.
No, idę dobrze, więc nie miej do mnie problemu.
No bo były dwie.
Domestyko do mnie problemy.
No bo były dwie ścieżki do naszego domu.
No, dobra. Lecimy. Ale nie wiem, co to się stało z tą wełną.
Ej,
Dobra. Lecimy, odkładamy te rzeczy.
tylko jedzonko do tamtej skrzyni. Zaślubmy potrzebne nam rzeczy.
Bierzemy badyle. I robimy, słuchajcie, coś takiego jak narzędzia. Nie mamy kobla. Czekajcie. Gdzieś będzie, ale dobrze będzie, słuchajcie, kopać gdzieś się koło jakichś gór. Więc tam będzie bardzo dużo takich rzeczy, jak na przykład no będzie tam dużo ogólnie tego. Dobra, mamy...
Trzy.
A już rozumiem. A nie. Mi się zdawało, że my na shifcie szliśmy. Ale nie. Nie wiem czemu. Od razu się prześpimy, słuchajcie. Prześpimy się i będziemy lecieć już. No tam będziemy lecieć po prostu.
Gdzie jest łódka?
Tam, w innym miejscu.
A. Może popłyniemy tu.
Dobra, te rzeczy jeszcze zostawię. Lecimy łódką. Albo nie.
Popłynę gdzieś. Może.
Nie lecimy łódką, nie płyniemy łódką.
Może później.
A raczej chyba nie. Lecimy szukać, widzowie, kanionu.
Więc widzimy się, jak znajdziemy jakiś kanion. Dobra, widzowie, stwierdziliśmy, że
Będziemy szukać tego kanionu.
no, nie bierzemy tego kanionu. Tylko po prostu w tym filmiku będziemy tutaj w okolicy rzeczy zbierać.
Właśnie.
Równać trochę teren tam, zajmować się tym terenem trochę.
Ale znaleźliśmy przynajmniej sam owce.
No.
Może też będziemy łódką płynąć.
No, gdzieś tu w okolicy coś porobimy, słuchajcie.
Tak, zrobimy jakieś rzeczy.
Może zbierzemy pszenicy trochę. Więc będziemy tu w okolicy po prostu zbieramy nasiona. Dobra, widzowie, zaraz Lila będzie grać. Ale na razie ja. Ten odcinek będzie trwał może i z pół godziny. Zobaczymy, ten odcinek będzie taki dość długi.
Bo
Bo z Minecrafta będą takie długie odcinki nawet.
<laughs> Tak, nie jest takie długie.
Zobaczymy. Choć będę się starał jak najdłużej. Konik! Dobra, bierzemy konika. Oby się ten... I będzie tu potrzeba na niego siodło. Czekajcie, lecimy po linę. Dobra, widzowie, właśnie ogarnęliśmy konika tutaj. I go będziemy przywiązywać. Będziemy mieli fajnego konia.
Ale do czego?
Do płotku na razie. Zrobimy szybko płotek.
Mamy trochę już drewna. Mamy sporo.
Tak. Trochę badylów. A mamy tutaj.
Mamy trochę padylów. Więc możemy sobie coś płotek. Płotek, nie płotek.
Przepraszam. Dobra, i tutaj bądź koniku.
Trzeba znaleźć więcej lin.
No. To będzie nasza taka tymczasowa skrzynka z budulcami.
Płotki. Tak, właśnie takimi rzeczami, ale jedzonko musisz przełożyć.
Okej, robimy jeszcze coś takiego jak ten. Motyka. Lecimy z tą motyką.
No i co robimy? O, konik!
Szary konik.
A ty konik?
Szkoda, że nie mamy liny.
O tak, musimy
Ale czekajcie. Jak to zrobić linę?
zrobić linę.
Aha, dobra. Nici kula szlamu.
Slajmu. A gdzie można spotkać kulę slajmu?
To są... Slajmy są na tych. Jak są moby, to są moby właśnie. A i zrobiliśmy sobie tam niedawno łódeczkę.
Aha, możemy teraz na przykład...
Właśnie nią popłyniemy na tą mini wysepkę, gdzie tam na razie będą rosły nam rzeczy.
Oj, bambusi. Musimy poszukać właśnie. O, tam rosną nasze bambusi tam są. Tam są bambusi.
To nie są bambusy!
Znaczy,
Widzowie! Ona nic nie rozumie. Ja non stop mówi, że to nie są bambusy, że to jest trzcina, a ona non stop gada, że to jest bambus.
tam nam ściny rosną.
Sam jesteś bambus.
Tam są ściny.
No, wreszcie coś dobrze powiedziałaś.
To nasza taka tymczasowa miśka. Znaczy ta wysepka.
No, na razie taka będzie.
Taka, gdzie nie zmieścimy wszystkich rzeczy.
Ale na razie niech tak będzie.
Tak. U drewno.
Mhm. Spoko.
Czasem mamy tyle drewna.
Dobra. Bierzemy. Nie wziąłem tamtych rzeczy. Nie wiem. Dobra. Tutaj będzie ten. Tu będą nam rosły rzeczy.
I tam jest statek! Gdzie tam są płotki? Chyba tam jest statek.
Ej, tam może jest statek, widzowie. Zaraz tam polecimy, zaraz tam popłyniemy. Naszą łódeczką. Oby ta... Jeżeli są statki, to w statkach są bardzo rzadko spotkane, są bardzo dobre rzeczy przeważnie.
Kuba, może będą slajmy.
Raczej nie, ale mogą być tam na przykład, może tam być żelazo albo diaksy tam mogą być.
Może tam być to. Nie na pewno, no po prostu ja tak widzę.
Właśnie. No oczywiście.
Łódeczka nam się bardzo przyda.
Ej, to wygląda... Ej, to chyba jest prawdziwy statek.
No właśnie.
Tak.
Macie dobrą jakość, słuchajcie. <gasps> Nie wierzę, to jest statek. Chyba. Raczej tak. Słuchajcie. Czy to jest statek? Tak! Tak, to jest statek!
Dobrze wypatrzyłam!
Dobrze, dzięki. Słuchajcie, tylko raczej na razie nie weźmiemy tych rzeczy. Co tam się dzieje? Co się <laughs> widocznie dzieje.
Może następnego dnia w Minecrafcie.
Co?
Jak się prześpimy, no to może potem nam się uda.
Uda nam się, słuchaj.
Do statku. Wtedy pójdziemy.
Gdzie to jest? Gdzie ten statek? Tam jest ta wysepka?
Tak. To mało. I tam.
Tam jest nasze miejsce.
Tak.
Dobra, czyli gdzieś tutaj będzie ten statek.
Tak.
Tak, tutaj. O! Odblokowane osiągnięcie, że to wrak statku. Dobra, teraz są większe szanse na to. Ło, tu są rzeczy. Tak sobie mogę przypomnieć. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie ta skrzynka? Gdzie ta skrzynka? Nie wiesz. Ale dzisiaj widzowie te rzeczy weźmiemy.
Tak.
Tylko momencik, potrzebuję. Aha. Przepraszam za tą słabszą trochę jakość, ale mam po prostu mało procent. Jeżeli macie słabszą jakość, to sorry. Oby to coś było, oby to to było, oby było, oby było. Tu coś musi być. Nie no, musi to być. Może nie tu. Dobra, słuchajcie, mamy rzeczy porządne. Jeszcze nie, ale już mamy je praktycznie odkryte. Gdyż wiemy, że tutaj będzie skrzynka. Tu musi być na pewno skrzynka gdzieś w tym statku. Bo takich statków tu nie powinno być. No nie wierzę! Ale scam.
No tak, szukam już łódki na darmo.
Chyba.
Co na darmo?
Szukałem łódki, a tu nie ma.
Jakiej łódki?
Łód. Statku.
Szukałeś statku?
Mhm.
No ale może go niestety nie być. Słuchajcie, tak jest. Też czasem, że coś chcecie, a tego nie ma.
Bez drzwi, nam się przydadzą drzwi na pewno.
No na pewno nie. To drzwi to praktycznie nic. Nic tu nie ma. Widzowie.
Ale szukam się.
No. Zaraz chyba będziemy kończyć ten odcinek. Ale ogólnie długie będą odcinki z Minecrafta. Więc co? Trzymajcie się. Nara.